Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Witajcie, szczęść Boże! Dzisiejsze słowo również z lasu, a to dlatego, że słowem, które mnie dotknęło bardzo mocno, jest słowo samarytanin. A dlaczego z lasu? Sami zobaczycie. To grób całkiem przypadkowy słuchajcie, na który się natknąłem po prostu podczas spaceru. Ale tak mi się skojarzyło z tą dzisiejszą Ewangelią, bo Samarytanin to słowo, które mnie bardzo mocno jakoś poruszyło. Samarytanin kojarzy mi się tak, z człowiekiem niewierzącym, bo Żydzi uznawali Samarytan za kogoś gorszego i za ludzi niewierzących, ale Samarytanin to ten, który uratował. Na drodze człowieka, z którego uchodziło życie, który, który został pobity i zmasakrowany, a kapłan i Lewita przeszli obok niego. Samarytanin to także ten bohater dzisiejszej Ewangelii, który wdzięczny Bogu przychodzi, przychodzi mu podziękować. Samarytanin to także ten, kto zorganizował pochówek w tym lesie właśnie tutaj. Ten, na który się natknąłem, to musiał być jakiś Samarytanin. Myślę sobie dzisiaj w czasie tej modlitwy, słuchajcie o wielu Samarytanach, którzy, którzy mi opatrzyli nieraz rany, którzy, którzy uczyli mnie wdzięczności, którzy pomagali mi się podźwignąć z upadków, z mojego trądu. Tak chciałem być dzisiaj Samarytaninem, który choć trendowaty, uzdrowiony przez Jezusa, przychodzi Mu podziękować. I myślę sobie może o Samarytanach, którzy kiedyś może mnie pochowają, znajdą dla mnie miejsce pochówku, tak jak, tak jak znaleziono dla tego mm, nieznanego mi człowieka tutaj, właśnie w lesie, gdzie na jego krzyżu nawet nie było tabliczki z imieniem i nazwiskiem. Wokół nas jest wielu Samarytan. Samarytan, którzy uczą nas, Wdzięczności wobec Boga. Do zobaczenia.